Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję komiksu od wydawnictwa Egmont Delisie. Jest to pierwszy tom nowej serii polskich autorów, która skradła nasze serca od pierwszego przeczytania. Jest to bardzo smakowity komiks. Mamy tutaj miasteczko Deliland, w którym żyją nasi bohaterowie. Główna bohaterka, którą tutaj już też mogliśmy zobaczyć, Ramen, jest najlepszą kucharką z całej rodziny, z rodziny, która gotuje i jej pasją jest gotowanie. I gdy po dniu przepełnionym gotowaniem każdy zajmuje się swoją pasją, to Ramen dalej gotuje. Pierwsza historia tego komiksu jest to takie zapoznanie się ze światem Delisi. Poznajemy tutaj wszystkie siostry, które w rodzinie są. One mają bardzo smakowite imiona, <laughs> nawiązujące do oczywiście różnych pokarmów. Liść laurowy, tort urodzinowy, jest szarlotka, jest arbuz, guarana. Bardzo tutaj różne takie imiona one mają. Muszelka, kokardka, lasagna tutaj też się znajdą, nawiązanie do makaronów. Mąka, cukier, tam też były przodkinie Delisiów. Także poznajemy ich oraz ich świat w tej pierwszej części komiksu, dowiadujemy się, co one robią i w miarę gładko przechodzimy do pewnego show w telewizji, które nawiedza znienacka różne restauracje. No i akurat padnie na delisiową restaurację wtedy, kiedy nie będzie Ramen, bo ona wyjechała, a Ramen jest najlepsza w tym wszystkim, także zobaczcie, nawet tutaj pożar się pojawił. Będzie zabawnie, dużo się dzieje, a tutaj nawet mamy przepis na to, w czym zniknął szafran. On się tam pojawił na pierwszych stronach i tutaj mamy właśnie przepis na danie z szafranem. Zobaczcie, tutaj mamy w górnej części stron, gdzieniegdzie, mamy główki bohaterek. To oznacza, że tutaj zaczyna się zupełnie inna historia. Ta na przykład trwa przez dwie, trzy strony, a tutaj już jest trójka kolejnych bohaterów i zupełnie inna historia, niepowiązana z tą poprzednią. Ona się zaczyna w zupełnie innym momencie, chociaż oczywiście wszystkich bohaterów tutaj znamy przez ten początek, gdzie mogliśmy wszystkich poznać. Także bardzo fajnie zostało to tutaj stworzone. Niby osobne historie, a jednak wszystko tutaj nawiązuje do tego delisiowego świata. Bardzo podobają mi się te ilustracje, od nich aż bije po prostu taki dynamizm. Widać, co te nasze bohaterki, ci bohaterzy tutaj czują. Dużo się dzieje. O, zobaczcie, czy coś Wam to przypomina. Dużo się dzieje, to jest bardzo taki uwspółcześniony świat, przeniesiony w krainę bardzo smakowitą. Jest tutaj na końcu też opowieść o najmłodszej bohaterce, gdzie nie mamy praktycznie słów. Zobaczcie.
Same ilustracje i tu też widać, co się dzieje, widać, o co chodzi, więc tutaj tych słów praktycznie nie potrzebujemy. W przygotowaniu jest już kolejny tom Delisiów, którego bardzo nie możemy się doczekać. Tutaj mamy, zobaczcie, menu bohaterki naszej serii. Świetny komiks, ubawiłyśmy się przy czytaniu nieźle i tak jak już wspomniałam, nie możemy się doczekać drugiego tomu serii. A Was zapraszam na blog, gdzie o tomie pierwszym też co nieco jest napisane, są zdjęcia, także zajrzyjcie koniecznie na blog, również w opisie do filmu jest link. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to teraz to zmieńcie i kliknijcie w ten czerwony przycisk, aby zmienił się na szaro. Wtedy będziecie zawsze na bieżąco ze wszystkimi filmami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.